Już. Puść kapciu. Proszę.
Panie profesorze, czy ja mogę na chwilę wyjść?
Nie chcesz tego słuchać?
Tak, moje dziecko jak jadę w samochodzie, to prosi mama, nie śpiewaj już.
Boże kochany. To ja nie wiedziałam, na co ja się zdecydowałam.
Ona operowe śpiewanie, zapewne. Tak, tak śpiewała, była taka?
To później porozmawiamy na ten
No właśnie.
O nie, śpiewała to ja nie będę, mowy nie ma nawet.
Wpaść w te... Czy gdzie? Od początku będzie.
Chyba nie weszłam w to, co trzeba.
Chyba nie. Jeszcze raz Marta.
Śpiewam kolendę, panie Andrzeju, no. To się wytnie, teraz nie można, nagrywam.
Gdy się Chrystus rodzi
i na świat przychodzi,
ciemno noc jasności.
Promienistej, no. Sam jesteś brodzi.
Aniołowie się radują,
pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria,
Gloria
in excelsis Deo.
In excelsis Deo.
A ja nie wiem.
To w ogóle się nie da tego zaśpiewać.
Hmm.
Pod niebiosy wyśpiewują.
Gloria, Gloria.
Nie da się.
Gloria
in excelsis Deo.
Nie jestem tego w stanie zaśpiewać za nisko.
Mówią do pasterzy.
No chyba się zgubiłam.
Którzy trzód swych strzegli,
aby do Betlejem
czym prędzej pobiegli.
Pobiegli. Narodził Zbawiciel
wszego świata Odkupiciel.
Gloria, Gloria,
Gloria, Gloria.
In excelsis Deo.
Bo się narodził Zbawiciel
wszego świata Odkupiciel.
Gloria, Gloria, Gloria.
In excelsis Deo.
O niebieskie duchy.
I posłowie nieba.
Którzy trzód swych strzegli.
Powiedzcież wyraźniej,
co nam czynić trzeba.
Bo my nic nie pojmujemy.
Wszego świata Odkupiciel.
Gloria,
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 Gloria.
In excelsis Deo.
Deo.
Nic nie pojmujemy.
Ledwo od strachu żyjemy. Gloria, Gloria,
Gloria, Gloria.
Excelsis Deo. Idźcie do Betlejem.
Betlejem.
Gdzie dziecię?
In excelsis Deo.
Nóżki powite,
w żłobie położone.
Oddajcie mu pokłon boski.
On osłodzi wasze troski.
Wasze troski. Gloria,
Gloria, Gloria,
Gloria.
In excelsis Deo.
Deo.
Oddajcie mu pokłon boski, on osłodzi wasze troski.
Gloria. Nie umiem. Ja się rozjeżdżam z muzyką.
Gloria in excelsis
In excelsis Deo.
Nie było więcej zwrotek?
Wystarczy.
Ale śmiesznie wyszło bardzo.
No tak, ty jesteś najlepszy do tego.
Ale ja was zabiję, ja... Nie żyjecie już.
Czy długo tu jeszcze muszę siedzieć?
Skończyło się. Ja zgubiłam jedną zwrotkę. Musiałam przeczekać zapewne, zanim nie wskoczyłam i dlatego, słuchaj, to jest koszmar. Może daj mi zaśpiewać jedną zwrotkę, którąś pierwszą i koniec, dwa razy pod, pod rząd. A kogo innego wkleisz do drugiej zwrotki? Nie zmuszaj mnie. Albo ostatnią zaśpiewam, albo pierwszą i drugą.
Za nisko to śpiewam, nie jestem w stanie tego śpiewać tak nisko. Nie jestem w stanie śpiewać tak nisko.
Co mam zaśpiewać teraz?
Deo.
O.